Oh mama, hola, hola, hola. Don't know what this is. Oh mama, hola, hola, hola.
Cześć kochani, witam na kanale Króle, Króliki, Króliczki. I oto mój projekt. Zaczęła się robić klatka. Atakujemy z mężem od rana do... nie do wieczora, bo bym przesadziła. Ale tak ona będzie się prezentować. Tak się prezentuje w tej chwili. Będzie ona miała być 9-komorowa, ale stwierdziliśmy, czemu jak jest tyle drzewa, to trzeba przecież wykorzystać. Co tam? Parę klatek więcej, więc będzie 12-komorowa. Głębokość klatki będzie 90, 70 i 60. Także myślę, że będzie wystarczająca dla jednego królika. O, aż świat. Także ja się już cieszę, bo dopiero ją robimy drugi dzień. Wczoraj my zaczęli, a dzisiaj już jest efekt taki. Także takie zmiany, trochę delikatne. Tu króliczek, który był, jest. Nie ma opcji, żeby stąd wyszedł, bo się go nie da wynieść. Tak samo i tego się już nie wyniesie stąd. Tego małego króliczka przyniosłam tu. Ja się tak muszę teraz odsuwać, bo trochę się mniej miejsca zrobiło. Tak to będzie, o tak to wygląda. I razy oko. Także to jest taki wstęp mojego filmu. Oto ta klateczka. No nie klateczka, to jeszcze nie klatka, ale będzie z tego klatka. No i tak pomyślałam, że nagram, co już ewentualnie zrobiłam, czego nie zrobiłam. Teraz przyszłam sobie, bo oczywiście jest już późna pora, trzeba nakarmić. U mnie zwierzątka głodne chodzić nie mogą, nie ma takiej opcji. Ja mogę głodna chodzić, one nie. No i sobie im damy bułę, damy im taką mieszankę ziemniaki z ospą, z marchewką, z selerem. Marchewkę i seler przynoszą dzieci ze szkoły, dostają we woreczkach w ramach Unii Europejskiej, no i widać, jak to zjadają. Nawet się śmieję, bo Kaja moja to biega po klasie i kto nie lubi, kto nie lubi, niech mi da, bo ja mam króliki. Także jakby miało wziąć dziecko i wyrzucić, to u mnie nie odmówią. No i jeszcze tak obiecałam dwóm chyba panom instruktaż, po co mi gwoździe w pniaku, jeżeli jak bije koguta czy kurę. I idzie, biegniemy do pniaczka i ja wam wszystko wytłumaczę. No i jesteśmy przy pniaczku. Myślę, że dobrze będzie widać, będzie widać. Otóż tu mam dwa gwoździe.
Wkłada się, nawet jest jeszcze sierść, proszę ja was, po kogucie. Jak już masz kurę, masz, no tak sobie pozwolę mówić, jak już masz kurę w ręce, w sensie wiadomo, trzeba ją trzymać za skrzydełka i za nóżki, to tu to służy do tego, że sobie wsuwasz jej łebek, tak żeby, no bo generalnie ubijając kurę czy tam koguta, ona głowę zbija do siebie, tak, no kurczy tą szyję. No i nie ma opcji, jak uderzyć, tak? Nie oszukujmy się. Więc wkładam sobie tu główkę kury i ona nie ma możliwości już jakby schowania tej głowy, zwinięcia szyi. Bo ja sobie ją tutaj trzymam, naciągnę ją sobie trochę i tu sobie ją mogę już wtedy, jest szyja naciągnięta, uderzam, wiadomo, tu przed gwoździami i sprawa załatwiona. Po to mi te właśnie gwoździe. Bo tam miałam kilka zadanych pytań. A po co pani te gwoździe, a do czego one służą i tak dalej, i tak dalej. A no właśnie do tego. No to jeszcze, o, tu mam, akurat nie schowałam siekierki, bo wczoraj szafki rozwalałam. I jak tu są gwoździe, tu jest łebek kurki, a szyja wystaje tu. Dziabiesz tu i sprawa załatwiona. No, aczkolwiek no ja sobie właśnie tym moim aparatem, kura jest nawet nieświadoma tego, że na ten pniak wędruje, bo najpierw dostaje z pistolecika, a później ląduje na pniaczku. Także tyle z instruktażu, po co mi potrzebne te gwoździe. Także wróciliśmy już do króliczarni. No i ja nie będę przedłużała, bo generalnie chciałam pokazać, jak powstaje moja klatka 12-komorowa. I jutro jest w planach zrobienie dalszej części. W tej chwili to mam tu rupiecie poukładane, ale wiadomo, o co chodzi. Reszta podłogi, no tu są już deski przyszykowane. Jeszcze nie, niektóre są już wyszlifowane, ale niektóre nie. No i co? No i wiadomo, deseczki, deseczki, później nabiję coś takiego. Już Wam pokazuję, przyszykowane jest. Po to, żeby mi nie obgryzały, bo niestety, ale obgryzają. Na każdej jednej belce, nie wiem, czy ja się tutaj zmieszczę teraz przez te deski. Ale robię co mogę. O, tak to będzie mniej więcej wyglądać. Żeby nie skubały mi tych rantów. Bo niestety, ale to jest królik i on lubi gryźć. A niech sobie tam będzie właściwie, którą ściągnę. Także takie blaszki pójdą, ale te blaszki pójdą dopiero po zaimpregnowaniu tym oto Drewnochronem. Jest on właśnie między innymi od pleśni, nie pleśni, antypleśniowy i tak dalej. No, że niby, no to wiadomo, to na płoty, nie płoty, no, żeby woda się nie dostawała i tak dalej. Chodzi generalnie o mocz. Jak się królik załatwia, żeby to drzewo jednak nie cierpiało. Tu nie pomyślałam o tym, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Niebawem będzie lato, bo już pomału się pogoda robi taka fajna. Więc jakby... I póki co jeszcze nie mam aż tylu królików, żeby naraz wszystko zapełnić. Sobie będę przerzucała je pomału tu. Będę sobie suszyć. A to dwie klatki sobie dobrze wysuszę, zaimpregnuję. Zrobię to samo, co tu w tych klatkach. No ale jak to mówią, to był mój pierwszy raz, a to już jest drugi. <laughs> Niech sobie to każdy odbierze jak chce, no ale jestem sobą, po prostu mówię, co myślę. Może się to komuś nie podobać, no ale jak się komuś nie podoba, to niech nie ogląda generalnie. Także co, no pozdrawiam wszystkich moich subskrybentów i niesubskrybentów, oglądających, nieoglądających. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania. Nie zapomnieć o dzwoneczku, który Wam będzie ewentualnie przypominał o tym, że film wpadł na YouTube'a. No i co, no raz jeszcze dziękuję, bo widzę, że lecą te suby, już jest 200 chyba 70, co mnie bardzo cieszy i oby tak dalej. Motywuje mnie to, jak widać, szczerze mówiąc. Gdyby może nie pomysł tego, żeby nagrywać te filmiki, nie, to pewnie by to się skończyło na tej klatce i tak by pewnie było, no. Ale że mi się zaczęło to, coraz, coraz bardziej mi się to zaczyna podobać, a mam odbiorców, mam klientów typu na tuszkę, mam klientów na żywego, biorą, przyjeżdżają, kupują, zadowoleni są, samo przez się widzą, w jakich warunkach trzymam, nie w jakichś spartańskich czy coś, tylko no jest jak jest. Dostają wszystko, co potrzeba. Tu mieszanka, no to mieszankę już nieraz pokazywałam. Jęczmień, pszenżyto, owies, przeciwko kokcydiozie ten granulat, kukurydzę, więc jakby źle sobie u mnie nie mają. Ziemniaczek, marcheweczka, suszona bułeczka. No nie, jajeczek im nie daję. Stoją, bo akurat byłam u kur. I też niewiele dały, <clears throat> bo dały 3, 6, 9. 9 jajców dzisiaj moim pterodaktylom ukradłam. Ale lepsze rydz jak nic, jak to mówią. Także co, kochani, ja się z wami żegnam. I co? No i do następnego.
Oh mama, hola, hola, hola. Don't know what this is. Oh mama.